Jest to turnus poświęcony sztuce. W nawiązaniu do witrażu w naszym muzeum o świętym Hubercie dzieci wykonywały witraże. Wyklejaliśmy też figurki z gliny. Mieliśmy ciekawą wycieczkę do pani Zofii Bilińskiej, rzeźbiarki gorzowskiej. Także zahaczyliśmy o sztukę origami, gdzie na zakończenie układaliśmy z papieru kolorowe żurawie. Witraże były tworzone na szkiełku i były do tego użyte specjalistyczne farby, żeby imitowały rzeczywiście taki prawdziwy witraż.
Są to dzieci w wieku od 7 do 10 lat. Z tego, co zdążyłam zaobserwować, są to dzieci, którym gra w duszy artystyczna rzecz. Czyli są to dzieci takie artystyczne, mają bardzo bogatą wyobraźnię, bardzo miło się z nimi pracuje, co widać tutaj po naszych pracach. No myślę, że dzieciom tutaj zajęcia się podobają, bo mają możliwość, żeby wykazać się artystycznie i nie tylko, no pomysłowość jest nieograniczona. Bardzo się cieszymy, że taka, a nie inna grupa do nas trafiła, ponieważ no, bardzo przyjemnie się nam pracuje. Dzisiaj jest taki dzień, można powiedzieć, zamykający klamrą całość, czyli tutaj przygotowujemy oprawę tych naszych prac, które będą rodzicom zaprezentowane. Przed chwilką tutaj z rana dzieci swoje takie winietki, które ustawią przed swoimi pracami robiły, pokolorowały. Zrobiliśmy też taki wspólny napis, który tutaj oddaje nazwę naszego turnusu, jest to sztuka.
Pierwszego dnia przygotowywaliśmy witraże. Wczoraj robiliśmy origami, żurawie z origami robiliśmy i skrzyneczki na te żurawie. Byliśmy także u rzeźbiarki, tylko że to nie było wczoraj. Byliśmy u rzeźbiarki pani Zofii Bilińskiej i pani Zofia opowiadała nam bardzo dużo o swojej pracy i dowiedziałem się, że rzeźbi już ponad 50, już 50 parę lat ma karierę, przynajmniej tak zapamiętałem. No i tyle tu mogę powiedzieć.
Bardzo lubię ogólnie rysować i ogólnie bardzo lubię coś takiego, tutaj mieliśmy na przykład witraże, lepienie z gliny i w tym takim, bo ogólnie bardzo, bardzo lubię takie rzeczy, ogólnie chodzę na zajęcia z rysowania i na grafikę komputerową, które mi się bardzo podobają i naprawdę tutaj też jest fajnie, bo wszystko jest do siebie zbliżone.